Witajcie ponownie. Dzisiaj zmierzam w kierunku kościoła, czy znaczy ruin kościoła, które znajdują się blisko wydm, oddalone o parę kilometrów od centrum Łeby. Ruiny te świadczą o zniszczeniu starej wioski, starej Łeby tak zwanej. Kiedyś, czyli w latach 1357, czyli około XIV wieku, Łeba znajdowała się właśnie w innym miejscu, ale przez sztormy, które były i nawiedzały tę wioskę w granicach 1550 roku, wioska ta została bardzo mocno zniszczona, no i Łeba rozbudowywała się później w późniejszym okresie właśnie w miejscu, w którym jest do dnia dzisiejszego. A po starej wiosce, która właśnie znajdowała się kawałek dalej, zostały tylko i wyłącznie ruiny kościoła. Reszta zabudowań została zniszczona, zasypana piaskami z wydm, no i różnymi licznymi wylewami rzek i sztormami. Dlatego to miejsce jest tak ciekawe. Chciałbym Wam te ruiny pokazać. Chciałbym Wam pokazać właśnie, gdzie kiedyś znajdowało się właśnie miasteczko Starej Łeby. I zmierzamy właśnie taką fajną ścieżką, wydmami w lesie. Ładnie tu pachnie. Taki klimat czysto zieleni, lasu i wydm. Jak dojdziemy na miejsce, dam Wam znać. Idziemy ścieżką, a po prawej stronie znajduje się morze i bardzo mocno słychać szum morza. Nie wiem, czy na filmie słychać, ale idąc tutaj słychać właśnie falę morza. Jak popatrzycie, to tu widać morze. I doszliśmy. W tym miejscu znajdowała się kiedyś stara Łeba. A to, co widać, jak widać, jest to ogrodzone. Jeszcze dosyć niedawno można było wejść, a może i nawet da się wejść. Można było właśnie wejść, że do środka koło tych murów stanąć. To jest mury starego kościoła na Starej Łebie. Jak już Wam prędzej wspominałem, kościół, czyli te ruiny, które tutaj widzicie, pochodzą w granicach około z 1350, jak dobrze pamiętam, 7 roku, czyli z XIV wieku. Tutaj istnieją. Cały tutaj w tym miejscu znajdowała się wioska, tu były liczne zabudowania. Jak widzicie, wszystko jest zarośnięte i stworzyły się tutaj wydmy, czyli mamy dużo drzew, mamy piaski, wydmy, do których które jakby zasłoniły wszystkie zabudowania, które tutaj kiedyś były, zasypały i zniszczyły. Z tego kościoła już też została tylko resztka ścianki. Jak tu byłem 10 lat temu, nie było tego ogrodzenia, spokojnie można było tego dojść. Była też tabliczka informacyjna, teraz jej tutaj nie widzę. Najprawdopodobniej będzie to tam, która jest tam na ziemi przewrócona. Jeżeli chodzi o ten kościół, no to tak jak widać swoje lata ma i zostały tylko ruiny. Jest to fajne takie zaznaczenie tego, że w tym miejscu kiedyś znajdowała się miejscowość i popatrzcie, jak zieleń, jak natura jest w stanie nas wyprzeć z terytorium. Tutaj kiedyś mieszkali ludzie, tu kiedyś były zabudowania, a dzisiaj nie ma po tym śladu. Została tylko kawałek muru i to tylko kawałek wzmocnienia tego muru od właśnie strony zewnętrznej. Tu jak widać chyba część tego dołu. Ja pamiętam jeszcze parę lat temu ruiny tego kościoła były podparte taką drewnianą belką. Na dzień dzisiejszy, jak widać, dół muru jest odnowiony, odbudowany.
Gdzie idzie?
Przypuszczam, że dlatego, żeby ten mur stał i się w całości już nie zawalił, bo ta drewniana konstrukcja, która była podparta, pewnie już też była w słabym stanie i lepiej było to w ten sposób odnowić i wzmocnić. Reszta cegieł, tak jak widać, jak była stara, tak jest.
Chłopczyk mówi, że tu idzie przejść dołem. Chłopczyk mówi, że przejść dołem, ale sprawnie znowu. To jakiś kemping. Pole kempingowe jest.
No i dokładnie nazywał to kościół się Świętego Mikołaja. No i tutaj ewidentnie widać, że ten dół został odnowiony troszeczkę. Tak się kończy chodzenie po wydmach swoimi ścieżkami. Doszliśmy do końca ścieżki, żeby zejść. I się okazało, że jest tutaj płotek i ciężko zejść. Oczywiście możemy przeskoczyć przez płot, ale chodzi o sam fakt, że doszliśmy do ścieżki, która prowadzi do płotu, przez który nie idzie przejść, więc musimy szukać normalnego zejścia. Próbujemy zejść tutaj przez wydmy na plażę. Przejście zabronione, przejście na plażę. Ścieżka prowadzi do płotu. Mamy jedną ścieżkę, gdzie ludzie deptają. Tutaj druga taka dosyć mocno uczęszczana. A nie ma oficjalnego, normalnego zejścia. Zablokowali go płotem.
Tak się chodzi, to uczę chodzenia się tłumaczy.
Możemy tak chodzić. Chłodno, nikogo nie ma, cicho. Siurkać można gdzie chce.
I kolejna atrakcja. Jesteśmy na parku linowym. Wyszliśmy z wydmi, trafiliśmy na park linowy, po którym za chwilkę będziemy chodzić. Jest tu parę atrakcji dla mniejszych dzieci, gdzie są takie siatki zabezpieczające oraz atrakcje dla dorosłych, które widać tutaj u góry, na górach drzew. Na szczytach drzew są właśnie różnego rodzaju trasy z przeszkodami. Już mamy wykupiony bilet. W dwójkę idziemy, a dokładnie na niebieską trasę, czyli tam. I tam górą gdzieś na tej górnej trasie będziemy lecieć. Masz ścianę wspinaczkową. I nie tak, na dół ręce. I teraz przepinaj karabinki. No bo nie dosięgniesz potem. I witam was z góry, z drzewa. Właśnie zjechałem tyrolką i przechodzę dalej. Młody ze mną. Nie boi się, odważnie przechodzi wysoko nad ziemią. Tam z tego drzewa, gdzie ta linka idzie do góry, stamtąd ruszaliśmy. Zjechaliśmy tyrolką nad tą ziemią. Go dalej lepiej widać. O. Teraz przechodzimy tutaj takimi linami na mostek. A z mostku mamy gdzieś dalej przejście, ale nie wiem jeszcze gdzie. Chyba się dowiem za chwilę, pewnie kolejna tyrolka jest. I teraz przypinam moje karabinki. Jeden karabinek, drugi karabinek. Zawsze gdzieś na parku linowym pamiętajcie, że karabinki zapinamy odwrotnie. Jeżeli schodzimy, to zawsze przypinamy pierw jeden do pętli, potem drugi, żeby cały czas być zabezpieczonym. I wchodzimy na przeszkodę. To łapiemy się i lecimy.
Tego? No jeszcze tego.
Jechać.
Tak. Łap się sznurka! Masz? To była druga trolka, po której przed chwilą zjechałem. A teraz idziemy na takie przeszkody. Tu już jest troszkę niżej.
Tak mam przejście. Po tym metalowym mam iść.
No.
No nie.
No, no, huśtaj się mocno. Do tyłu, do przodu, jak na huśtawce. Jesteś, super.
Czekaj. Co jest?
Nie trzymaj się tego sznurka, sznurka się nie trzymamy, idziemy bez.
Nie.
Nie trzymaj się sznurka, nie możesz go złapać.
Czemu? Jeszcze nie.
Huśnij się. Dobrze.
Je fakt, že ty klády jsou tady všude jako různě. Asi fakt jako na sezení.
No, tamhle taky někdo sedí.
Tam.
Albo ręką sięgnij jedną.
Tady pod náma.
No, aby si je mohla požrabat ty lidi.
To je ono.
Jo, a oni tady to mají kratší, tady ty.
Je tady to prkínko by se mi jenom líbilo. Ne, tamhle to, ne tady to.
Jo, prkínko.
No.
To by se nechymácela.
Ne.
Já máma jde.
Je, tak já už nechci taky teda.
To było łatwe. A tak. To nie jest dla mnie. To w ogóle nie jest dla mnie.
Nie trzymaj linki.
To się cały rusza.
No nogą go przytrzymaj. Jedną rękę do przodu. Jedną rękę do przodu. Ej, nie robicie już większych? No patrz. Zobacz, to jest trudna przeszkoda.
Koks! Co robisz? Koks! Dasz radę.
Dasz, dasz. Już końcówka, dasz.
Już masz połowę za sobą.
No to na linkę stań.
Teraz po lince idź. Po lince idź. Po lince. Po tej lince stalowej, no. Tak jak porównoważni. Dalej, idź po lince. Po lince idziesz. Ładnie. Kawałeczek ci został. Po lince. Dobrze. Stoisz, nie spadłeś. I już teraz masz proste. Dawaj.
To już dwa kroki tylko.
No na pieniek. Już jesteś na górze. Już masz koniec, już schodzisz. I tam na mnie czekaj, zejdziemy razem. Brawo! No i dalej.
Czekaj, bo linkę ostatnią.
Nie trzymaj tej stalowej. I skaczesz. O,
O, to są ciągle przeszkody, których ja nienawidzę.
o to chodzi. Że nie można nienawidzić tych przeszkód, bo one mają być trudne. Złap sobie te karabinki na żółtą linkę. Macie jak drugą ręką tak samo.
Nie.
Tak.
Jak jest niebezpieczne.
Tak jest bezpieczniej. Bo jak zawiśniesz, to sobie palce pourywasz tej stalowej lince.
A zaraz mamy tyrolkę. Zaraz będziemy mieli postój. I tak zaliczyliśmy dwie trasy na parku linowym. Młody zaliczył maksymalną trasę, jaką mógł wziąć udział, czyli trasę niebieską. Najtrudniejsza jeszcze była tylko trasa czerwona, kolejna, ale niestety już jest za mały na to, żeby mógł iść. No i tak powoli, tak powoli dochodzimy. Teraz czekamy, bo chciał jeszcze iść na trasę łatwiejszą. Doszliśmy na troszkę łagodniejszą trasę, ale tutaj dzieci troszkę wolniej relaksuje się na podejście z <laughs> parku linowego, siedząc i odpoczywając. No, przepinaj tyrolkę.
No, to nie coś robić. Mi się teraz musiał
Tego i tutaj.